Mam ambicje. Każde życie jest cenne. Żadną nagrodę będzie miał człowiek, jak będzie miłował tylko swoich przyjaciół. Mój nauczyciel mówi, że odebrali już swoją nagrodę. Ja jestem z Polski, to tu dużo gadać, można by infrastrukturę tu lepiej rozwijać. Według mnie brakuje obiektów sportowych, placów rozrywki, stadionów. Ludzie tacy jak ja, z powołania trenerzy, nie są odpowiednio doceniani. Robi się to z nich dzieci, po studiach świeżo, niezatrudniani w placówkach, to rząd zmarnował ich talenty. Wyobraź sobie, że przegrywasz osiem miesięcy z ZUS-em o zatrudnienie. Chcę się odnaleźć na rynku pracy, w branży pedagogiczno-sportowej. Dalej mam ambicje, jebać policję, nie przestałem się rozwijać. Chcę iść dalej moim założonym planem, nie siedzieć z założonymi rękami. To, co mnie spotkało, dostałem tyle pracy naraz we własnym domu, ze znikomym wsparciem. Dało mi tak w życiu dużo lekcji. Nauczyło pokory, kazało wielokrotnie wybierać pomiędzy dbaniem o innych a sobą. Iż wydaje mi się, że odnajduję się na każdej pracy wymagającej zaangażowania. Rola matki wrosła we mnie, kształtując na sumienną, dobrą, lojalną osobę, przez co wiem, co to znaczy szacunek do siebie, powierzonych zadań też znam etykietę wartości do potęgi doświadczenia. Wiem, po co tu jestem, po to, by dbać o siebie, ludzi, świat, Polskę, dając świadectwo ze zdobytej wiedzy, nabytego doświadczenia. Czas nie czeka, a ja przygorzę na pracę, ponad siłę swoją. Nauczyło się robienia pożytku z każdej dosłownie sekundy, jeszcze bardziej doceniając pracę swoich rąk, nauczyło mnie to używania ich najlepiej się da. W krótkim czasie nieraz, czyż człowieku, widząc, że musisz nieraz, przez troszkę łzy niemocy, w wielkim pragnieniu zrobienia, kształtował swój charakter w duchu odpowiedzialności za powierzone zadanie. Całą sobą młodość poświęciłem na naukę, na zgłębianie doświadczenia, nieraz po rozchwianych kłodach. We mnie jest ogromna chęć bycia dobrym pracownikiem, podjąć odpowiedzialność teraz, będąc odpowiedzialną, sumienną osobą. Wciąż młodzieńczą wiarą i entuzjazmem chciałam się wykazać wiedzą, odnaleźć w swoim środowisku. To nie jest czas, żeby nas wysadzać rakietami atomowymi. I ja się nie boję śmierci, mój pan już wygrał z ciemnością. Ja pana nie nienawidzę. Bardzo pana szanuję.